Czas na porachunek, synek, mój rap to AK-47, ten track jak do oporu nabity ładunek. No i strzelam skurwysynu, a ty możesz palić gumę, bo to Polska, a tu nie ma co się żalić, Junge. W Niemczech udajesz Araba, bo to kurwa jest tu modne, ale każda z twoich wypowiedzi gardzi naszym godłem. Niby Bóg, honor, ojczyzna, to jest rasistowskie motto. Teraz ja cię rozliczę, czujesz nadchodzący potop. Pierdolisz farmazony, kurwo, mam już tego dość. Jaki Tomek skurwysynu, mów mi tylko jego mość. Kręciłeś mi aferę, za plecami jesteś w błędzie, każdy widział twe komenty. Ty babski konfidencie, na hama chciałeś fejmu, oto twoja chwila blasku. Nie kręć mi afery, bo możesz się doigrać, braszku. Bij Niemca po kasku na końcu każdego wersa. Patrz komu ufasz, bo nie tyka się ścierwa, pcha się czołem do berła. Jesteś królem farmazonu, co po chwili w parterze się już sapie jak parowóz. Wielki bokserze, jebać siebie za to, że ubliżasz w wywiadzie całemu MMA, bo według ciebie fighter się nie turla po podłogach. Ten track to coś takiego jak twój pogrzeb, a ja znoszę toast. Najeżdżasz na katolów, ale wielki z ciebie Polak, co poza jak się masz, chuja wie jak ten Borat. Wciąż zapierdala moje życie jak ten pomad, a twoja ksywa to wciąż gej jak i Nola. Przypomnij sobie, kto pomagał, do kogo pisałeś. Nieważne co się stało, ja cię nigdy nie olałem. Płytę tobie wydałem na własny koszt, no bo pomagać rodakowi serca znaczy dla mnie coś. Synek, masz klipy z rychem, ale osobiście jebłem, gdy widziałem liczby wyświetleń twoich kawałków. Solo nie dociągniesz nawet 10 koła w jednym miechu. Wszystkie twoje niesprzedane płyty palą się w piecu. Co ty na to, cieciu, teraz opierdalaj bata, jesteś tylko siusiaczkiem, tak jak pindol dzieciaka. Żadny portal z tobą nie chciał tam wywiadu przeprowadzić. Ogarnąłem te Straßen są dla ciebie i to za nic. Nic nie żądałem, bo mnie Jezus tak nauczył, a twoją pseudodobroć on by nigdy nie kupił. Ty Polak, ja Polak, ale do siebie niepodobni. Jesteś jak Bolek Wałęsa, kelnerem, bo donosisz. Spierdalaj na harem i nie pucuj się do Polski. Powiedz, który patriota ma na klipie Che Guevarę. Oto my Polacy mamy swoją piękną wiarę, a ty dumnie paradując wciąż obnosisz się z islamem. Kim ty jesteś, pół kozakiem, pół Tatarem? Pedale, kiedy słuchasz tego traku, sam się pisze twój testament. Ty berliński Arabie, nazywałeś mnie faszystą, przecież ty jesteś największym hipokrytą i pizdą. Rzuciłeś mi wyzwanie, ja odbijam piłeczkę. Od początku znajomości znałeś moje zdanie, przecież ty fałszywa dziwko. Przypomnę ci twoje własne słowa, jak sam chciałeś tych brudasów swoim nożem potraktować.
Nie wiem, jakieś dzieci, ale das wird schon alles geklärt, das wird schon alles geklärt. Ja mam inne rzeczy teraz w głowie, tylko muszę sobie załatwić jakieś coś, żeby przy sobie nosić. Zaraz jak tutaj ogarnę z interview i z tym wszystkim podjadę do kolegów i sobie załatwię, żeby coś mieć przy sobie, bo wiesz, zawsze z tymi szpikulcami brudasy wyskakują, a
W całym tym Berlinie wspiera cię jedna rodzina, ty się kurwo napinasz, a dla mnie to zwykła kpina. Chciałeś się nachapać fejmu, się na moich plecach wybić, ale to się nie udało, prawdę pokazuje wynik. Jebany fake, aka fałszywy ryju, choćbyś na chuju stanął, to nie przebijesz tego stylu. To nie disowanie, tylko kilka słów prawdy od Polaka, który nigdy tobie nie wybaczy zdrady. A więc kim ty kurwo grozisz?
Pasztecie, przecież jesteś tylko Pawełek, jak ten kurwa batonik. Mam tu sztywną ekipę, która chuja w ciebie wbija. Oglądałeś Muminki? Ty pamiętasz Włóczykija? Włóczykij też mi mówił, że sam chuja w ciebie wbija. Jebany hipokryto, zamknij pizdę i wyjazd.
Muszę sobie załatwić jakieś coś, jakiś bysztek, żeby mieć przy sobie, bo te brudasy kurwa zaraz z nożami wyskakują.